Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w Wąchaniu w ciemno, czyli w serii, w której, jak sama nazwa wskazuje, wącham perfumy w ciemno, mam wylosowane 8 próbek, nakładam je na skórę, nie wiem, co to za perfumy i coś tam o nich gadam, co mi ślina na język przyniesie, także bez zbędnego przedłużania lecimy z pierwszą próbką. Pierwsza próbka pachnie cytrusowo, owocowo, drzewnie. Wydaje mi się mocno, że skórzanie albo szafranowo. I strzelałbym bardziej w szafran, bo jest tak metalicznie, nieco ciepło, korzennie, ale tak właśnie metalicznie skórzano, nieco tak, taki zapach kojarzący się z jakąś elektroniką, z jakimś sprzętem elektronicznym, to raczej typowe dla szafranu. Sporo cytrusów, ogólna taka owocowość, taka słodka owocowość, takie dojrzałe, słodkie owoce, jakieś mango, papaja, takie idące w tropikalne klimaty. Sporo cytrusów, sporo drewna, coś jeszcze do osłodzenia, jakieś, nie wiem, takie waniliowe jakby nuty, nieco deserowe, taki właśnie tak trochę mleczno-waniliowy, jakiś taki krem z owoców tropikalnych, z cytrusów. No dobra. Nishane Safran Colognise. Tak myślałem, że to to, bo no wyraźnie szafranowy, wyraźnie cytrusowy. No, <laughs> tyle. Nuty według Fragrantiki to różowy grejpfrut, marakuja, cytron, szafran, różowy pieprz, magnolia, skóra, ambra i piżmo. Drugie perfumy są bardzo ładne, przyprawowo, waniliowo, balsamiczne, bursztynowe. Trochę mają takiego retro vibe'u, takich retro jakby pudrowych nut, chociaż nie jest to ani nie jest pudrowość taka kwiatowa, irysowa czy fiołkowa. Też może trochę kwiatowa, ale nie wiem, bardziej taka może trochę taka białokwiatowość, ale nie taka upojna czy coś, tylko taka kremowa, balsamowa, kosmetyczna białokwiatowość. Wydaje mi się mocno, że jakieś cytrusy w otwarciu, jakieś takie nuty też korzenne, ciepłe, jakby cynamonowe, takie fajne, spicy. No ale ogólnie zapach bardzo ciepły, bardzo bursztynowy, balsamiczny, ale ma taką jakąś retro nutkę w sobie, co bardzo mi się podoba, szczerze mówiąc. Sinbad od Lubin. Nuty to tangeryna, różowy pieprz, bergamotka, cynamon, róża, kwiat pomarańczy i kadzidło, benzoes, ambra, wanilia i drewno sandałowe. Trzecie perfumy są bardzo ciekawe, morskie, takie naturalistycznie morskie, słone, trochę jakieś glony, ale też ciepłe, takie bursztynowe, ciepłe, jakieś balsamiczno-waniliowe. Fajny miks, fajny, fajny kontrast. Jest wyraźnie piżmowy, wyraźnie no takie czyste, białe piżmo, Takie nieco jakby retro to piżmo było. A takie pudrowe, czyste. Do tego jakieś takie nuty balsamiczno-waniliowe, ciepłe, ale też nuty morskie, słone, takie właśnie naturalistycznie morskie. Wydaje mi się, że przewaga jest jednak tych nut balsamicznych, ciepłych. Troszkę jakby przyprawowy, pieprzowy, tak fajnie, fajnie w nosie musuje. Okej, interesujący. Zeitgeist, Schwarzlose Berlin, duch czasu. Nuty według Fragrantyki to glony, ambra, balsam Peru, mirt i piżmo. Czwarte perfumy są takie radosne, wakacyjne, plażowe, takie cytrusowo-kwiatowe, ale też troszkę morskie, też troszkę takie słoneczne, takie kojarzące się nieco z jakimiś preparatami do opalania. Bardzo, bardzo ładne, radosne, słodkie cytrusy, takie dojrzałe, słodkie. No i poza tym wszystko to, co powiedziałem. Bardzo, bardzo milutki zapach. Curacao Bay. Nuty to tangeryna, cytryna, pomarańcza, petit grain, nuty zielone, nuty morskie, frangipani, czyli plumeria bodajże. Jakieś, jak taka tropikalna, jakby plażowa, słoneczna nuta kwiatowa. No. Czarna porzeczka, ambra, białe piżmo i nuty drzewne. Bardzo fajny, plażowy zdecydowanie, ale no, naprawdę niezły. Piątka. Piąte perfumy są waniliowo-deserowe, ciasteczkowe. Też wyraźnie takie czysto piżmowe, takie nieco, nawet nie że mydlane, po prostu jak czyste, syntetyczne, białe piżmo to pachnie. I wanilia, jakieś takie nuty ciasteczkowe, jakieś nuty wydaje mi się też troszkę takie opiekane, kojarzą się z jakimiś takimi, nie wiem, orzechowo, kasztanowo. To jest taka nuta dosyć, nie wiem, czy jakiś akord, czy sama molekuła znana z wielu perfum, szczególnie takich nowych, męskich premier mainstreamowych, taka właśnie takich opiekanych kasztanów, tak to jest często podane w nutach. Ale głównie ta wanilia i piżmo, nic, nic ciekawego absolutnie. Waniliowy jedwab od Gallagher Fragrances. No dobra. Nuty według Fragrantyki to wanilia i piżmo. Dobra, szósta próbka leci na skórę. Bardzo soczyste otwarcie, takich bardzo naturalnie pachnące, właśnie takie jabłkowe. Najbardziej mi się to skojarzyło trochę z sokiem jabłkowym z koncentratu, <laughs> więc... Albo nawet takim świeżo wyciskanym, po prostu z sokiem jabłkowym. Dużo drewna, takiego suchego, nowoczesnego, molekularnego jakiegoś drewna. Nuty pieprzowe, ogólnie zapach jest bardzo czysty, tak nowocześnie czysty, ale niesamowicie przyjemnie tak właśnie tak w nosie, aż tak drapie w nosa, jest to bardzo, bardzo przyjemne, taka przyprawowość właśnie, pieprz chyba najbardziej. Pieprz, ale też jakieś takie nuty troszkę takie czyste w stylu jakiegoś proszku do prania, coś bergamotka, jakieś nuty morskie, nuty słone, właśnie tak, takie coś tutaj jest, ale właśnie Ta nuta taka jabłkowa, owocowa jest niesamowicie, niesamowicie przyjemna. Bardzo, bardzo ładna nuta. Wydaje mi się mocno też, że kadzidło, chyba najbardziej oliban, ogólnie takie kościelne, więc olibanum takie bardzo przestrzenne, jasne, czyste, dymne nuty tutaj są. A też takie, też troszkę takich brudnych, to za dużo powiedziane, a takich troszkę jakby cięższych, smolistych, troszkę idących w stronę skórzaną, więc może olibanum, labdanum, no ogólnie jest kadzidlanie, ale świetny zapach, bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba, bardzo oryginalny. Przy okazji bardzo, wydaje mi się, noszalny, bardzo taki łatwy w odbiorze. Świetny, świetny, świetny. 11th Hour od Byredo. 11 godzina. Teraz mi się to zaczęło kojarzyć trochę z goździkami, trochę właśnie tak jabłkowo-goździkowo, kadzidlanie. Troszkę z Loewe 7 mi się kojarzy, może ktoś z was zna te perfumy. Ale to na pewno jest ciężej, jest bardziej gęsto, tak jednak bardziej kadzidlanie. No w ogóle wszystkiego jest więcej i bardziej. Super, nuty. Pieprz syczuański, bergamotka, nie ma jabłka, ale jest śliwka i figa. Okej. Rum, nasiona marchwi, cedr, kaszmiran, tonka, iso i super, olibanum i labdanum. Bardzo fajne, ciekawe jak wypadnie parametrowo. Zobaczymy. Niemniej to otwarcie jest naprawdę, naprawdę udane. Dalej. Siódme perfumy są bardzo takie, bardzo retro, kwiatowe, szyprowe, chociaż niekoniecznie mszyste, bardziej takie mydełko różane, piżmo, chociaż może mszyste, są takie nuty nieco ziemiste, nieco takie ściółkowe. A na pewno róża, na pewno jakieś nuty piżmowe, jakieś nuty takie jakieś mydlane, kwiatowe, ale też dużo, ten zapach jest bardzo ciężki, taki orientalny, balsamiczny, zdecydowanie słodki, w otwarciu jeszcze jakieś takie nuty cytrusowe, takie nieco retro, no ogólnie nieco. Zapach ogólnie pachnie retro, tak bogato, dojrzale, staro wręcz może nawet, ale bardzo, bardzo przyjemnie. Zapach na pewno jest bardzo taki bogaty. Dobra, nie mój klimat chyba, ale na pewno no kawał solidnej kompozycji, no. <laughs> Jubilation 25 dla kobiet od Amouage, okej. Nuty według Fragrantiki to ylang ylang, róża, estragon, cytryna, kadzidło, labdanum, dzięgiel, mirra, bursztyn, wetyweria, paczula i piżmo. Dobra, ostatnie perfumy na dziś lecą na skórę. Trudny do opisania, świeży, taki nowoczesny, taki też taki molekularny.
Idący troszkę jakby w stronę męską, taką ziołowo-zieloną. Interesujący, taki kwaśny, owocowy, ale też nie za kwaśny. Jest też, ma w sobie taką gładkość, kremowość, drzewność. Wydaje mi się, że sandałowiec, że jakieś takie nuty, nie wiem, drzewno-pieprzowe, może ISO i super. Jakieś takie owocowo-kwaśnawe, jakby, nie wiem, zielone jabłko, taki klimat, ale to wszystko jest takie troszkę takie niemrawe, takie, no nie wiem, coś do mnie nie przemawia w tym zapachu, ale zobaczymy, jak się rozwinie. Xi'An od Ormonde Jayne. Nuty według Fragrantyki to czarny pieprz, gałka muszkatołowa, rabarbar, cedr, piżmo i drewno sandałowe. No dobra, minęło jakieś 40-45 minut, kiedy nałożyłem pierwsze perfumy na skórę, więc zobaczmy, cóż tam się zadziało. Pierwszy był Nishane. Nadal wyraźnie drzewny, szafranowy, owocowy, cytrusowy, tropikalny. Nie jestem pewny, czy to jest dobra kompozycja na lato, bo wydaje mi się być troszkę zbyt ciężka, troszkę zbyt gryząca. I mimo tej nazwy nie jestem pewny, czy użyłbym je latem, szczególnie takim gorącym latem. Tak na wieczór może, ale niemniej naprawdę przyjemne, fajne i troszkę spodziewałem się czegoś bardziej szafranowego. Tutaj ten szafran jest wyraźnie wyczuwalny, ale jednak główną rolę grają te owoce tropikalne, wydaje mi się. Ale bardzo przyjemne, naprawdę, naprawdę fajna rzecz. Drugi był Sinbad. Bursztynowo, balsamicznie, waniliowo, benzoesowo. Troszkę retro, troszkę jakby goździkowo mam wrażenie. W sensie, że kwiat goździka. Fajne, orientalne pachnidło, ciepłe, bursztynowe, spoko. Ładne. Kolejny był Zeitgeist. Zdecydowanie bardziej bursztynowy niż morski. Czuć tą morskość, tą słoność, te glony, ale jednak zdecydowanie więcej jest tu takich nut ciepłych, bursztynowych, ale też troszkę jakby, troszkę takich opiekanych, troszkę przypalonych, troszkę jakiś taki troszkę przypalony chleb, nie wiem, tak mi się to kojarzy. No, interesujące. Nie, ciekawe, dobra. Kolejny. Bardzo ładny, bardzo ładny, taki radosny, plażowy, słoneczny, letni zapach. Cytrusowy, kwiatowy, taki właśnie balsamowy, nie wiem, taki kojarzy się z opalaniem, z plażą. Bardzo, bardzo, bardzo miły, radosny, przyjemny zapach. Kolejny Vanilla Silk. Koszmarnie nudny. Waniliowy, słodki, czysty, taka puchata, słodka wanilia, do tego jakieś nuty takie orzechowe, kasztanowe.
Nuda. Szóstka, Byredo. Coraz więcej kadzidła, coraz więcej takich nut, wydaje mi się, goździkowych. To jabłko, tam śliwka, figa, okej. Ta owocowość jest świetna, no. Bardzo mi się podoba, naprawdę bardzo mi się podoba i nie wiem, chciałem powiedzieć, że polecam, ale jeszcze nie wiem. <laughs> W każdym razie na pewno myślę, że warto rzucić nosem. Trochę mi się kojarzy z Pomegranate Noir od Jo Malone, tak odrobinę, ale podobny klimat wydaje mi się. Dobra, Jubilation. No, kobieco, retro, mydlanie, kwiatowo, tak bogato. Nie mój klimat, ale to na pewno kawał solidnej kompozycji, po prostu. Nie doceniam <laughs> pewnie. Dobra, ostatni Ormonde Jayne. Też takie nijakie jakieś. To już mówiłem chyba o tym zapachu, że jest taki nijaki. Czysty, piżmowy, drzewny, troszkę owocowy, troszkę pieprzowy. No dobra, to by było na tyle. Jeśli znacie jakiś z tych perfum, dajcie znać w komentarzach, bo jestem jak zawsze bardzo ciekawy waszych opinii. Dzięki i pa.